Rozpoczęliśmy w pełni skoncentrowani, niemniej jednak nie ustrzegliśmy się na początku kilku błędów, ale myślę, że wynik do przerwy był dla nas korzystny, te 4 bramki.
Na początku się trzymaliśmy, jeszcze potem w pierwszej połowie kilka głupich błędów, Zabrze nam odjechało i potem dalej graliśmy bramka za bramkę chyba do końca pierwszej połowy.
W drugiej połowie rozpoczęliśmy bardziej skoncentrowani, chcieliśmy utrzymać i do tego jeszcze dorzucić stuprocentowe sytuacje, to nam się udało. Odjechaliśmy na 7-8 bramek, także myślę, że później już spokojnie kontrolowaliśmy przebieg meczu.
Na drugą połowę mieliśmy wyjść zmotywowani do walczenia, a niestety znowu kilka prostych strat na samym początku, Zabrze powiększyło przewagę. No a potem gonitwa, wiadomo, jak się goni, to się albo się zyska, albo straci. Nam niestety przytrafiło się to drugie i gonitwa się nie udało, bo były niecelne rzuty, znowu proste błędy i potem już zmęczeni, dzisiaj trochę w okrojonym składzie żeśmy przyjechali. No niestety, trochę przykro to przyznać, ale zlali nas, kurczę.
No mecz, można powiedzieć, że pod nasze dyktando, bo żeśmy grali, problem był tylko powiedzmy w początkowych minutach z wejściem zespołu w rytm taki odpowiedni, żebyśmy narzucili swój styl grania i stąd powiedzmy był wzięty czas, zwrócenie uwagi na te elementy, a tak generalnie pod nasze dyktando można powiedzieć, cieszymy się z tego, że jakiegoś stylu nabieramy. Ten mecz właśnie był potwierdzeniem tego.
Dla nas najważniejsze było, żebyśmy byli w 100% skoncentrowani, żebyśmy nie tracili głupich piłek, i myślę, że to po części nam się udało. Jeśli chodzi o zespół Głogowa, no to na pewno nie przyjechali się tutaj położyć i na początku wyszli zdeterminowani, niemniej jednak nasza twarda obrona zmusiła ich do oddawania rzutów, z czego nieprzygotowanych rzutów, z czego wyprowadzaliśmy kontry.
No wydaje mi się, u nas najsłabiej wypadła skuteczność. No niestety i to nie to, że bramkarz wyciągał nasze piłki, tylko sami po prostu nie trafialiśmy w bramkę i to jest najgorsze. Że nie wiem, czy dlatego, że tak gorąco, z drugiej strony Zabrze taką samą piłką jak my grało i jakoś oni trafiali, także no trudno powiedzieć. Walczyliśmy, nie udało się niestety.
No ja myślę, że tutaj mecz tam przez kilka minut trwał, bo odskoczyliśmy już, to no, Chrobry walczył, walczył, no ale nie miał za dużo tych atutów. Dzisiaj byliśmy rzeczywiście zespołem lepszym, można powiedzieć, no, na każdej pozycji. Także z tego się cieszymy. No tutaj trzeba było dokładnie przeanalizować, ale generalnie mówię, za postawę należą się brawa. To jest dobra rzecz, że powiedzmy zaprezentowaliśmy swój styl.